W tym filmie musiałem wykonać 5 zadań od youtuberów. Pierwsze zadanie jest od Paka. Brzmi ono: zrób łotera z 10-tysięcznej kratki. Okej, lecimy. Widzicie, 10-tysięczna kratka i lecimy. Kurde, już 500 kratek. Dobra, lecę. Co jest? Za pierwszym razem, let's go! Ja pierdzielę! Zadanie wykonane. Kolejne zadanie jest od Monki. To zadanie było nieco cięższe.
Ja na N1 SMP całą noc awczyłem. Mi karta graficzna nie pozwala grać w Valoranta.
Udostępnię wam ekran, jak będę skracał.
Ja tam tylko w klaski gram.
No nie, zaraz psychika mi siądzie.
Ja w Minecrafta.
Po wielu nieudanych próbach chciałem już z tym skończyć, ale w końcu stało się to. Jest! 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 Udało się! Kolejne zadanie było od Firosika. Nauczyłem się przy okazji trochę movementu. Pierwsze próby nie wychodziły mi zbyt dobrze. Po 20 minutach lepiej mi to wychodziło. I w końcu za 162 próbą stało się to. Jest. Kolejne zadanie dał mi Krymon. Miałem wygrać krystal PvP bez krystali i bez anchorów. Ej, chłop ma chyba awka. Ej, chłop się bić nie umie. Chłop krystali nie stawia. No, co jest jakiś... No chłop jest jakiś potężny.
Ej, za dwóch, za dwóch. Zaraz wbija, zaraz wbija.
Uuu, nie, nie idź. No chłop se sam totemy zbija.
Dobra. Let's go. No chodź. Oj, dobra, nie, jednak uciekł. No. Co ty robisz, dziecko, no? No, chłop sam se totemy wali. No. Już jest tak blisko wygranej. No troszkę zabraknie. No on ma już gigalowa. Oh no. No. I ciągle anchory stawia przed mordą zrobił. No. Nie. Nie, nie, nie. Myślisz, że jesteś fajny, bo ciągle anchory stawiasz. No i hełm mu padł. Walka o życie lub śmierć. Jest! Wygrałem! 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 Za pierwszą grą! Wygrałem! O Boże, ale... Ostatnie zadanie dostałem od Mila. Było ciężko, lecz się udało. Od razu po rozpoczęciu rajda postanowiłem zabić golema, żeby mi nie pomagał. Dobra, zabity. Ojejku, villagera trafiłem. No, ale w ogóle...
Później po prostu wykonywałem rajda, co było bardzo nudne. Ej, patrz!
Co ma ten, co ma nieśmieszny.
Patrz, kto jest! Patrz, kto jest! To chyba będzie Victory już. Patrz, co mam.
A co to tam używasz?
No totem, tutaj był ten, czarownik. Totem.
A ci pozwoliłem?
No ale nie, ja sobie...
Nie! <laughs> Jedz coś, nie cię dogonią i tak.
Dobra, ostatni chyba.
Oni nie.
Najprawdopodobniej. Jest! Victory Ride? Jest, udało się. Boże, 5 prób.
Udało ci się. Ile ty teraz zrobiłeś? Serio 5 prób?